Siemanko, ja jestem Gadrin i to jest filmik typowo poświęcony dla osób, którzy nagrywają na YouTubie i chcieliby powiększyć swoją oglądalność w ich filmikach. Dlatego jest to poradnik, w którym pokażę wam, jak właśnie zwiększyć stanowczo liczbę wyświetleń pod waszymi filmikami. Będziecie potrzebowali jedynie tej strony, do której linka oczywiście podam w opisie i o co w tej stronie chodzi. Działa to w ten sposób, że wpisujemy tutaj jakieś słowo kluczowe, może jakąś stronę czy coś i daje nam listę różnych tagów, które są związane z tym jednym słowem oraz pokazuje nam także ilość wpisów tego słowa kluczowego w wyszukiwarce lokalnie oraz globalnie. Oraz jaka jest kompetencja tego. Jednak w przypadku Polski niestety to nie działa, ponieważ na skalę globalną polskich youtuberów jest bardzo mało, dlatego wszystko pokazuje, że kompetencja jest niska, chociaż tak wcale nie jest. Tak czy inaczej, ja muszę zmienić tutaj szybko moją lokalizację na polską. Ja mam ustawione już na Wielką Brytanię, gdyż właśnie tam mieszkam. Polska, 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 czekajcie, Polska. Poland jest. I tutaj na Polish muszę zmienić na polski. Nie wiem, czy wy będziecie mieli to po polsku, czy nie. Tak czy inaczej, jeżeli będziecie mieli to po polsku, to chyba będziecie wiedzieć, co zrobić. Jeżeli nie, to róbcie to, co ja. Dalej wpisujemy tutaj słowo kluczowe. W moim przypadku napiszę tutaj Minecraft, ponieważ Minecraft to jest chyba gra według mnie najczęściej nagrywana przez polskich youtuberów, a więc Minecraft. I zobaczmy, co tutaj wyskoczy. To jest tak, pamiętajcie coś bardzo ważnego. Są tutaj już słowa, lecz nie są one w żadnej kolejności ustawione. A więc ja wam proponuję, naciśnijcie na Local Monthly Searches. Nie Global Monthly Searches, ponieważ Global Monthly Searches to są globalne wyszukiwania, które są wyszukiwane na całym świecie. Lokalne znaczy w całej Polsce. Jak widać, pierwsze słowo kluczowe Minecraft ma w Polsce 6 milionów wyświetleń miesięcznie. Oj, coś tu nacisnąłem, czekajcie, jeszcze raz muszę. I są tutaj pozostałe tagi, czyli Minecraft serwery, serwery Minecraft, Minecraft serwer, serwer Minecraft, chomikuj Minecraft, mody Minecraft, pobierz Minecraft, Minecraft pobierz gry Minecraft i tak dalej, i tak dalej, wszystko w kolejności wyszukiwania. Więc jeżeli chcecie teraz, żeby wasze filmiki miały dużo wyświetleń, kopiujecie słowa kluczowe, które są związane z waszym filmikiem, czy na przykład Minecraft serwer. Jeśli nagrywacie z jakiegoś serwera, jeśli gracie na jakimś serwerze Minecrafta, kopiujecie to, Minecraft serwery, serwer Minecraft, Minecraft serwer, serwer Minecraft. I od razu wam przychodzi te 300 razy 300 razy 300 razy 300, nie 300, nie razy tylko dodać. No tak czy inaczej przychodzi wam ponad tyle osób, ponad milion osób wpisuje te słowa kluczowe właśnie w wyszukiwarce, dlatego Jeżeli dacie te wszystkie poszczególne słowa, powinno wam te wyświetlenia trochę zwiększyć. Jeżeli na przykład gracie sobie w inną grę, na przykład, nie wiem, powiedzmy Battlefield. Piszmy Battlefield trójka, na przykład jeśli to jest Battlefield 3. Jak widać, pierwsze, co nam się pokazuje, to jest Battlefield 3, który ma 300 tysięcy wyświetleń miesięcznie. I z jakiegoś powodu, nie wiem z jakiego dokładnie, gry.pl, gry.pl, gry.pl ma ponad 2 miliony wyszukiwań miesięcznie. Nie wiem, o co chodzi z tym, ale to się pokazuje w wielu rzeczach i mam tutaj też inne słowa kluczowe jak Battlefield, PlayStation 3, gry Lego, gry Mario, PC, gry PC, gry PC, Battlefield Heroes i tak dalej. A więc jak już widzicie, możecie tutaj kopiować te słowa kluczowe i wklejać je do swoich pod filmikiem. I cóż, to chyba tyle. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeżeli pomogłem, jeżeli nie, piszcie komentarze, komentujcie, oceniajcie. I to chyba tyle, a więc dziękuję, do zobaczenia.